Słuchaj, o Boże, mojego wołania, zważ na moją modlitwę. Wołam do Ciebie z krańców ziemi, gdy słabnie moje serce, na skałę zbyt dla mnie wysoką wprowadź mnie, bo Ty jesteś dla mnie obroną, wieżą warowną przeciwko wrogowi. Chciałbym zawsze mieszkać w Twoim przybytku, uciekać się pod cień Twoich skrzydeł. Bo Ty, o Boże, wysłuchujesz mych ślubów i wypełniasz życzenia tych, co się boją Twojego imienia. Przymnażaj dni do dni króla, lata jego przedłuż z pokolenia na pokolenia. Niech na wieki króluje przed Bogiem. Ześlij łaskę i wierność, aby go strzegły. Wówczas będę zawsze imię Twe opiewał i dnia każdego wypełniał me śluby.